Moim kanale, z tej strony Leon. Dziś nagrywam sobie drugi odcinek z pokazywania listów. Na początek chciałbym poz- pozdrowić całą klasę, całą klasę i panią od języka polskiego. Dobrze, zaczynamy. Pierwszy taki. Nie będę mówił kto, ale możecie sobie rozpoznać. Tak on wygląda. Leon, pamiętaj, że cię bardzo lubię. A już wiem kto. Drogi Leonie, życzę ci najbardziej zdrowia, żebyś twoja noga jak najmniej bolała, najlepszych ocen, spełnienia marzeń, żebyś miał jak najwięcej subskrypcji na YouTube. Czekamy na ciebie, Leon. Tak to wygląda w środku. A z tyłu bądź twardy. Fajnie, zobaczcie sobie. Dziękuję bardzo. Czy ja pokazałem? Nie. No tu mam odcinek pierwszy. I tu mamy drugi, taki. Herb F C Barcelony, herb YouTube'a. Kto tu napisał? Dobrze. Życzę ci zdrowia, żeby szybko wrócił do szkoły. Tęsknimy za tobą. E, tak to wygląda. O, w środku tylko napisy. O, widzicie? Fajna. Dobrze. Kolejne. Weźmiemy ten. Kolejny. Krokład. Wiem, kto to napisał, nawet nie muszę sprawdzać, wiem, kto to napisał. Jedyna osoba. Tak, wiadomo. W środku jest herb. Nie chcę imion pokazywać. Widzicie? Cała klasa życzy zdrowia. Życzę ci zdrowia. Fajnie, mamy krosa. Mamy mojego kłada, można powiedzieć. Marzenia. I zbiornik na paliwo. Dobra, idziemy dalej. Co, my, co ja tu pokazuję dobrze? O. Tęsknimy. Tak to wygląda. Taka fajna piłka. Tęsknimy na górze. Zobaczymy, co jest w środku. Uuu. Tu nie mogę pokazać wam jednej strony, bo tu są imiona, a nie chcę pokazywać imion. O. Dobra, to ja sobie to wymarzę. Patrzcie. Tu jest herb Barcelony i YouTube'a, a tu z boku jest napisane milion subskrypcji, każdy chce, zasubskrybuj. O, patrzcie, macie zapisane zasubskrybuj, zasubskrybujcie oczywiście. Tak to wygląda, fajnie. Fajna praca, jest naprawdę spoko. Lecimy do kolejnej.
Pozdrowienia dla Leona. I to jest kotek? Eh, no, kotek mi to wygląda. Fajny kotek, jak widać. Drogi Leonie, mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz. Brakuje cię w naszej klasie. Szaro jest, cała klasa tęskni za tobą. Pozdrawiam. Tysiąc subów. No, jeszcze trochę, ile brakuje? Już trochę jeszcze brakuje. Do tysiąca subskrypcji. Brakuje jeszcze się czterysta, czterysta dwadzieścia pięć subskrypcji. Brakuje do tysiąca. Czyli drugi raz tyle. I tak, tu mamy wracaj do, wracaj do zdrowia. F C Barcelona. Tak to wygląda. sto milionów subskrypcji na teraz Ja Leon życzy. Okej. Szybko wracaj i uśmiechaj. Tak to wygląda. Fajnie. A tu herb tak wygląda, bo nie pokazywałem chyba. Spoko. Lecimy dalej. I tu mamy: Cześć Leon, pewnie dziwisz się, że do ciebie piszemy i czekamy, aż wrócisz. Dokończyliśmy taki herb Barcelony. O. Taki herb Barcelony. I to fajnie, naprawdę. Jeszcze nam zostało pięć, więc zrobimy to. Wracaj do zdrowia. Taki herb, herb Barcelony, serca i wracaj do zdrowia. Kto to napisał? Okej, dobrze, już widzę. Wracaj do zdrowia, wszyscy na ciebie czekają, li- liczą, mam nadzieję, że wrócisz do nas jak najszybciej. Pozdrawiam. Tak wygląda, w środku jest coś? Nie. Tak wygląda. Fajnie, naprawdę. Zaczniemy kolejne. Ten czytałem w, na, w tym starszym. Ten czytałem, więc odłożę go do czytających. Tu mamy tu. Wracaj do zdrowia i herb Barcelony. Naprawdę fajnie to wygląda. Życzę ci, żebyś wyzdrowiał i nie nudź się, wracaj do nas, tęsknimy. To ja. Wygląda. Nie wiem, czy ja go wczoraj nie pokazywałem, to inaczej przepraszam. Tak to wygląda. Sprawa, która to ten, to był ten obrazek w tamtej części. Jeszcze sobie sprawdzę na nagraniu, bo piszą, że tak, był ten obrazek, jest pokazany. Dobra, to jest, jest dwa razy ten sam obrazek. Dobrze, zostało nam dwa. Mam nadzieję, że zdobędziesz pięćdziesiąt milionów subskrypcji. Fajna. Tego chyba też nie było.
Mam nadzieję, że tyle zdobędziesz subskrypcji. Cała klasa ci to życzy. I mam nadzieję, że, że robi ci się miło. Poz- pozdrawiam cię. Dla ciebie, Leon. I ostatnie. Tu jest herb. O, nie chcę imienia pokazywać. Tu jest herb. sto milionów subów na kanale. Fajnie. Dziękuję bardzo za wszystkie listy. Dziękuję za tych, co to wymyślili. Wszystko przeczytaliśmy. Ogarnęło się w dwa czę- dwie części, więc dziękuję bardzo za te listy. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajkę, żeby ten było więcej testów. Dziękuję bardzo całej klasie. Dziękuję bardzo całej klasie.
Dziękuję osobie, która to wymyśliła i całej.
To papa.